Przychodzę do Świątyni Opatrzności. Właściwie jak zaczęła się tylko budowa i kamień węgielny był tutaj. I oczywiście przychodził tutaj kardynał Glemp, też jak się budowała świątynia. I nawet proponował mnie przewieźć na rowerze na ramię, bo wiem, że nie umiem jeździć na rowerze, ale jeżdżę na y, samochodem prowadzę. No teraz oczywiście przychodzę stale, no i jestem darczyńcą Świątyni Opatrzności. Ym, Jestem po udarze, dziękuję Bogu właśnie, że, że mogę mówić, bo właśnie ten udar polegał na tym, że ja nie mówiłam, ale w ciągu, w ciągu doby dosłownie odzyskałam słuch. Modliłam się oczywiście do Matki Najświętszej, do Pana Jezusa. No i w ogóle piękny jest ten Chrystus. Tylko szkoda, że nie ma figurki takiej, żeby można było kupić i żebym mogła sobie w domu postawić. Bo ja mam pełno tych różnych świętych takich w rameczkach w domu poustawianych. Nawet takie mam niektóre na lodówkę, co można włożyć. Bo jak jeździłam po świecie, to też sobie zawsze przychodziłam. A przede wszystkim jeździłam na pielgrzymki i na piesze pielgrzymki do Częstochowy przez ileś tam lat. No w tej chwili to już nie. Teraz tylko po Warszawie. No jestem rodowitą warszawianką, to jest dziada, pradziada i to wszystko. No i jeszcze zawsze dziękowaliśmy Bogu, że moja cała rodzina, która była w Warszawie i, i było powstanie, nikt nie zginął. Jeden nasz y, ojca brat, który był w armii Andersa, to też wrócił i przeżył. I leży tutaj na Służewcu, na nowym cmentarzu i tam jest jego pomnik i tam jest napisane wszystko. No i to tyle, co mam do powiedzenia.